Uwaga! Moskwa grozi Warszawie. Tak było z Krymem. Zełenski wskazał, dlaczego atak dronów na Polskę nie jest przypadkowy i jaki plan ma Putin. Szok! Ujawniono, ile kosztowała obrona przed atakiem dronów. Te liczby są po prostu niewspółmierne. Trudno w to uwierzyć. Rosja naruszyła przestrzeń powietrzną kolejnego kraju NATO. Celem była nie tylko Polska. Ukraina będzie szkolić polskich żołnierzy w zestrzeliwaniu dronów. O tym wszystkim opowiemy w porannym wydaniu 24 Polska. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków i rozmów. Rosja zareagowała na decyzję Polski o zamknięciu przejść granicznych na granicy z Białorusią. Rzeczniczka Ministerstwa Spraw Zagranicznych państwa agresora Maria Zacharowa oświadczyła, że taki krok będzie miał konsekwencje. Powodem tej decyzji Polski były ćwiczenia wojskowe Zapad 2025 organizowane przez Rosję i Białoruś. Zacharowa twierdzi, że do obserwacji tych manewrów zaproszono przedstawicieli wszystkich państw OBWE, w tym Polski.
Jednocześnie Warszawa demonstracyjnie zignorowała podjęte w geście dobrej woli decyzje o przeniesieniu manewrów od granic polskich do centralnej części Białorusi oraz o zmniejszeniu liczby zaangażowanego w nich personelu i sprzętu wojskowego. Oczywiste jest, że konfrontacyjne działania podejmowane przez polskie kierownictwo podporządkowane są jednemu celowi – usprawiedliwieniu kursu na dalszą eskalację napięcia w centrum Europy.
Dodała, że decyzja Polski o zamknięciu granic wyrządzi poważne szkody jej partnerom, którzy wykorzystują granicę z Białorusią do wymiany towarowej. W Rosji, która już czwarty rok prowadzi pełnoskalową wojnę przeciwko Ukrainie, łamiąc wszystkie możliwe normy międzynarodowe, oświadczono, że decyzja polskich władz podważa podstawowe zasady humanitarne, przede wszystkim wolność przemieszczania się ludzi.
Mieszkańcy przygranicznych rejonów Polski i Białorusi zostają pozbawieni możliwości utrzymywania tradycyjnie bliskich więzi rodzinnych i kontaktów międzyludzkich. Wzywamy Warszawę, aby zastanowiła się nad konsekwencjami takich destrukcyjnych kroków i jak najszybciej ponownie rozważyła podjętą decyzję.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wyraził swoją opinię, że nalot rosyjskich dronów na Polskę w pewnym stopniu przypomina atak Rosji na Krym w 2014 roku. Po prostu 10 września zamiast zielonych ludzików działały rosyjskie drony. O tym poinformował prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podczas konferencji prasowej.
Psychologicznie to się niczym nie różni, tylko teraz to wojna technologiczna i nie są potrzebni zieloni ludzie, którzy weszliby na terytorium. Dziś to inna wojna. Tę samą rolę na terytorium Polski odegrały bezzałogowce produkcji rosyjskiej.
Najważniejsze, jak podkreśla, to nie dopuścić do wojny. Zełenski zaznaczył, że istotne jest, aby przejść tę próbę spokojnie i z opanowaniem.
Dla mnie to bardzo przypomina Krym. Uważam, że to taka próba generalna. Przekazy od Putina są obecne w mediach, są jawne. O tych czy innych częściach Polski, które kiedyś podarował jej Związek Radziecki. Retoryka jest ta sama.
Odpowiadając na pytanie, czy Polska jest gotowa przyjąć pomoc od Ukrainy, w tym w szkoleniu w zakresie zwalczania dronów, Zełenski zauważył, że Ukraina zaproponowała swoją pomoc, ponieważ patrioty Polski w walce z szachedami nie pomogą.
Tylko zbudowany system wielowarstwowy może poradzić sobie z masowym atakiem dronów. To moja odpowiedź na to, czy nasze konsultacje są potrzebne naszym polskim przyjaciołom. Uważam, że takiego systemu nikt dziś nie ma. Mamy go tylko my i mają go Rosjanie. W związku z tym jesteśmy otwarci i gotowi. Donald powiedział, że wyśle swoich wojskowych, tych, którzy są potrzebni. Połączyłem ich z naszym ministrem obrony, z dowódcą syrskim. Dowódca syrski jest dziś w kontakcie z dowódcą Polski. Dalej to już są kroki techniczne.
Do obrony Polski NATO wykorzystało myśliwce F-35 z Niderlandów oraz niemieckie systemy obrony powietrznej Patriot, informuje niemiecki dziennik Bild. Za pomocą myśliwców udało się zlikwidować trzy wrogie drony. W przypadku jednego nadal trwa weryfikacja, czy został zestrzelony, czy spadł sam, poinformowano w NATO. Problem w tym, że piloci F-35 używali do zestrzeliwania dronów rakiet AIM-9 Sidewinder, a koszt wystrzelenia tylko jednej takiej rakiety sięga 400 tysięcy euro. Tymczasem jeden bezzałogowiec, który wleciał do Polski, kosztuje zaledwie kilka tysięcy euro. W ten sposób NATO wydało 1 200 000 euro na zestrzelenie trzech tanich dronów. Wysoki rangą oficer NATO przyznał w rozmowie z gazetą, że obecnie sojusz rozważa inne sposoby reagowania na rosyjskie zagrożenia w przyszłości.
W dłuższej perspektywie użycie F-35 przeciwko dronom nie jest zasadne, zaznaczył urzędnik.
Według dziennika NATO może skorzystać z doświadczeń Ukrainy, która nauczyła się znacznie skuteczniej zwalczać rosyjskie drony, stosując czujniki akustyczne do wykrywania celów oraz mobilne grupy na pick-upach z karabinami maszynowymi, które niszczą drony w powietrzu. Wielka Brytania oraz Francja planują wysłać do Europy Wschodniej myśliwce Rafale i Eurofighter w odpowiedzi na rosyjski atak dronami na Polskę. Poinformował o tym w czwartek, 11 września, minister obrony Polski Władysław Kosiniak-Kamysz. Jak podkreślił, sojusznicy Polski złożyli konkretne deklaracje dotyczące pomocy po incydencie z rosyjskimi dronami.
To nie są tylko słowa solidarności. Polska znów w swej historii słyszała wiele razy słowa solidarności, akty pustych gestów.
Dzisiaj mamy konkretne deklaracje. Holendrzy przyspieszają dostarczenie do Polski 2 z 3 swoich baterii Patriot. Decydują się o rozmieszczeniu systemów obrony przeciwlotniczej krótkiego zasięgu oraz systemów obrony antydronowej. Wysyłają 300 żołnierzy.
Według jego słów konkretne obietnice złożyli Czesi. Czechy mają wysłać do Polski 3 śmigłowce Mi-17 bardzo dobrze doświadczonych drużyn oraz około 100 żołnierzy.
Swoje deklaracje w zabezpieczeniu wschodniej flanki NATO składają w postaci samolotów Rafale, samolotów Eurofighter, zarówno Francuzi, jak i Brytyjczycy. Kilkukrotne rozmowy z ministrem obrony Szwecji, która jest naszym partnerem strategicznym. Niedawno kupili polskie pioruny. Teraz chcą wysłać po raz kolejny swoje i samoloty, i środki zabezpieczenia w oddziaływanie przeciwlotnicze, przeciwrakietowe obrony powietrznej, wzmocnienia sojuszniczej obrony powietrznej.
Ukraina opracowała własną taktykę odpierania rosyjskich ataków dronowych i może przekazać sojusznikom wszystkie niezbędne rekomendacje. Po ataku rosyjskich dronów na Polskę w tym kraju NATO na poważnie zastanowiono się nad potrzebą podniesienia umiejętności w walce z bezzałogowcami. W celu szkolenia polscy wojskowi mogą udać się do Ukrainy. Poinformowała o tym agencja Reuters, powołując się na dobrze poinformowane źródło. Agencja dodała, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przekazał, iż premier Polski Donald Tusk zgodził się wysłać do Ukrainy przedstawicieli swoich sił zbrojnych, aby zajęli się tym zagadnieniem. Według Zełenskiego Ukraina opracowała własną taktykę odpierania rosyjskich ataków dronowych i może przekazać sojusznikom wszystkie niezbędne wskazówki. Prezydent Ukrainy podkreślił, że takie kraje jak Polska powinny zapoznać się z warstwowym systemem obrony powietrznej zbudowanym w Ukrainie od starych karabinów maszynowych po nowoczesne rakiety. Zaznaczył, że systemy rakietowe takie jak amerykańskie Patrioty są zbyt drogie do użycia przeciwko tańszym dronom wykorzystywanym przez Rosję. Fabian Hinz z Międzynarodowego Instytutu Badań Strategicznych w komentarzu dla Reuters zauważył, że w operacji przeciwko 19 dronom w Polsce użyto systemów obrony powietrznej Patriot, myśliwców F-16 i F-35, śmigłowców Mi-24, Mi-17 oraz Black Hawk, samolotów rozpoznania radioelektronicznego AWACS i SAP 340, a także naziemnych radarów.
Podczas projektowania zachodnich systemów obrony powietrznej nie brano pod uwagę tanich dronów, które będą używane na tak dużą skalę. Można je zestrzeliwać za pomocą samolotów załogowych, takich jak myśliwce i śmigłowce, co zostało zademonstrowane, ale w przypadku stałego zagrożenia wymaga to utrzymania wysokiego tempa operacji.
Po ataku rosyjskich dronów na Polskę w środę rano, 10 września, jeszcze dwa bezzałogowce naruszyły przestrzeń powietrzną Litwy, kolejnego kraju NATO graniczącego z Rosją. Poinformował o tym niemiecki dziennik Die Welt. Według informacji gazety, podczas wewnętrznego briefingu NATO przekazano, że dwa drony pojawiły się o godzinie 10 rano na niebie Litwy. W sojuszu przypuszcza się, że w ten sposób chciano sprawdzić szybkość reakcji i ustalić, jakie środki zostaną użyte do przeciwdziałania dronom. Wersja o bezpośrednim ataku nie jest brana pod uwagę, ponieważ wśród szczątków nie znaleziono materiałów wybuchowych. Jak powiedział wysoki rangą oficer sojuszu, na podstawie dostępnych informacji zakładają, że drony najprawdopodobniej celowo weszły w przestrzeń powietrzną NATO. Ponadto gazeta podała, że nad Polską zarejestrowano od 22 do 25 dronów. Wskazuje to na to, że naruszenie przestrzeni powietrznej nie było przypadkowe. Zgodnie z wstępnym śledztwem polskim, 5 dronów leciało w kierunku bazy NATO. 3 z nich zostały zestrzelone przez holenderskie myśliwce F-35. Dwa pozostałe spadły z innych nieznanych przyczyn. Podkreślono, że właśnie przez tę bazę NATO dostarcza pomoc wojskową dla Ukrainy. To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.